Cześć, z tej strony Radek z kanału GSME i serdecznie chciałbym Cię zaprosić na historię Meropy Gaunt, czyli matki Toma Riddla. Jeśli film Ci się spodoba, zasubskrybuj ten kanał oraz zostaw mi łapkę w górę. Ja tymczasem chciałbym zaprosić Cię na mojego Instagrama, do którego link znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu, gdzie codziennie pojawiają się ciekawostki ze świata Harry'ego Pottera. Ja już nie przedłużam, zaczynamy. Ten film został stworzony na licencji CC, a treści są odczytane z Harry Potter Wiki z artykułu, do którego link znajdziecie w opisie. Biografia. Meropa Gaunt mieszkała w chacie w pobliżu Little Hangleton z ojcem Marvolo i bratem Morfinem. Pokolenia kazirodczych małżeństw oraz rozrzutność doprowadziły ród Gauntów do przemocy, niestabilności psychicznej i ubóstwa. Meropa wykazywała niewiele magicznego talentu, z tego powodu dumny ze swojej czystości krwi ojciec znęcał się nad nią psychicznie i fizycznie. Jej i tak niewielkie magiczne zdolności zostały dodatkowo stłumione przez bestialskie zachowanie ojca i brata. Jest wiadomym, że silne urazy psychiczne lub fizyczne mogą zaburzać działanie mocy czarodzieja lub całkowicie go jej pozbawiać. Magiczne umiejętności Meropy rozwinęły się, kiedy jej ojciec i brat zostali zabrani do Azkabanu, ponieważ uwolniła się wtedy spod ich wpływu. Pokazała, że jej umiejętności magiczne są dosyć duże i wykorzystała je do zniewolenia Toma Riddla za pomocą klątwy Imperius i eliksiru miłosnego, który podawała mu przez pewien okres. Meropa prawdopodobnie nie uczęszczała do Hogwartu, jednak posiadała różdżkę, zatem możliwe jest, że była uczona w domu. Możliwe jest również, że Meropa uczyła się sama, w domu zajmowała się sprzątaniem i gotowaniem. Nie wiadomo, co stało się z jej matką. W pewnym momencie swojego życia Meropa zaczęła potajemnie podkochiwać się w Tomie Riddlu, wyjątkowo przystojnym i bogatym mugolskim młodzieńcu, jedynym dziecku Thomasa i Mary Riddlów, który mieszkał w pobliżu. Jej ojciec był wściekły, gdy Morfin wyjawił mu to i zaatakował dziewczynę, ale został zatrzymany przez przedstawiciela ministra magii Boba Ogdena. Z odejściem jej rodziny Meropa uwiodła Riddla. Pewnego dnia, korzystając z nabytych przez siebie umiejętności magicznych, sprawiła, że Tom myślał, że jest w niej zakochany. Nieświadomy i więziony działaniem eliksiru młodzieniec zakochał się w Meropie, a następnie ją poślubił. Chociaż Harry Potter po zapoznaniu się z tymi wydarzeniami spekulował, że mogła użyć klątwy Imperius lub eliksiru miłosnego na Riddla, Dumbledore wierzył, że najprawdopodobniej użyła eliksiru miłosnego, ponieważ wydawało się to być bardziej romantyczne. Spekulował na temat sposobu, w jaki Meropa manipulowała uczuciami Toma. Rzekomo miała ona być zatrudniona w posiadłości Riddlów u boku Franka Brace'a, aby zarobić na utrzymanie, a tak naprawdę zbliżyć się do syna państwa Riddle i podać mu eliksir miłosny zmieszany z wodą. Udało się jej dojść do celu pod koniec 1925 roku. Meropa i Tom wzięli ślub, a następnie uciekli razem do Londynu, co wywołało ogromny skandal w Little Hangleton. Po roku małżeństwa Meropa zaszła w ciążę i zmęczona życiem w kłamstwie postanowiła uwolnić Toma spod wpływu magii. Dumbledore uważał, że zrobiła to, gdyż miała nadzieję, że Tom naprawdę ją kocha lub przynajmniej zostanie z nią ze względu na dziecko, jednak bardzo się pomyliła. Tom szybko wrócił do swojego domu rodzinnego, wierząc, że został zaczarowany, choć Dumbledore sądził, że nie ujął tego w dokładnie taki sposób, gdyż bał się, że zostanie uznany za szalonego.
Po nagłej ucieczce męża Meropa była w Londynie jako żebraczka sprzedająca wszystkie kosztowności za złoto. Postanowiła sprzedać medalion Salazara Slytherina, jedyną pamiątkę po ojcu, by zdobyć pieniądze. Berks ze sklepu Borgin & Burkes zgodził się kupić go za zaledwie 10 galeonów, a Meropa przystała na tą cenę, nie wiedząc, że medalion jest bezcennym artefaktem. Załamana Meropa nie była w stanie używać magii, możliwe, że jej moce zostały stłumione w wyniku głębokiej depresji i cierpienia z powodu nieodwzajemnionej miłości. Ostatecznie Meropa urodziła syna w sierocińcu, umierając przy porodzie. Zdążyła tylko przekazać opiekunce, jak nazwała synka. 31 grudnia 1926 roku urodził się Tom Marvolo Riddle. Umierając, Meropa zapewne nie miała pojęcia, że jej dopiero co narodzony synek, owoc jej wielkiej miłości do Toma Riddla seniora, zostanie w przyszłości najgroźniejszym czarnoksiężnikiem wszechczasów, znanym jako Lord Voldemort. Nie wiadomo, co zrobiono z ciałem czarownicy po jej śmierci. Meropa nie miała żadnych bliskich, którzy mogliby ją zidentyfikować czy opłakiwać, zatem zapewne została pochowana na mugolskim cmentarzu, a koszty pogrzebu pokryła mugolska organizacja charytatywna. Wiele lat później jej synowi trudno było uwierzyć, że jego matka była czarownicą, gdyż umarła w tak śmiertelny sposób, jednak był zmuszony zaakceptować ten fakt, nie znajdując żadnych śladów bytności swojego ojca w Hogwarcie. Wygląda na to, że Meropa była zbyt przybita odejściem męża, by używać magii. Jej syn dorastał, wierząc, że jego ojciec ożenił się z Meropą z własnej, nieprzymuszonej woli, ale zostawił ją, gdy odkrył, że jest ona czarownicą. Meropa mogła dokonać wyboru i zamiast syna, który bardzo jej potrzebował, wybrała śmierć. To sprawiło, że Harry, choć niechętnie, zaczął współczuć Tomowi Riddle'owi. Ostatecznie wyrósł on na najniebezpieczniejszego czarnoksiężnika wszechczasów, Lorda Voldemorta. Dumbledore stwierdził, że gdyby Meropa zaopiekowała się synem, być może Tom nigdy nie stałby się Lordem Voldemortem. Wygląd. Meropa miała proste, matowe włosy, jej twarz była gładka o nieco grubych rysach, a oczy patrzyły w różnych kierunkach, tak jak oczy jej brata. Była trochę czystsza niż jej brat i ojciec, ale gdy Harry zobaczył ją po raz pierwszy, stwierdził, że nigdy nie widział tak przygnębionej osoby. Nosiła przeprane brudne szaty w szarym kolorze, takim jak ściany chaty. Jej jedyną ozdobą był medalion Salazara Slytherina, który zawieszony miała na szyi. Pani Cole stwierdziła, że Meropa nie była pięknością. Charakter. Rodzina Meropy znęcała się nad nią fizycznie i psychicznie, co doprowadziło do tego, że była bardzo nieśmiała i przygnębiona. Jej stan był tak zły, że nie potrafiła zręcznie posługiwać się magią. Dopiero gdy Marvolo i Morfin trafili do Azkabanu, wykazała się siłą i sprytem, manipulując Tomem Riddlem i za pomocą czarów doprowadzając do małżeństwa z nim. Wydaje się, że była w stanie skutecznie manipulować mężem, gdy był pod jej kontrolą, aby nie podejrzewał prawdy o małżeństwie i nie stawiał jej oporu. Była w Tomie Riddlu obsesyjnie zakochana, w imię swojej miłości manipulowała nim i oszukiwała go, a gdy dowiedział się prawdy, wpadła w głęboką depresję.
Nawet świadomość, że ma dziecko, które potrzebuje jej opieki i miłości, nie wywołała w niej chęci do życia, ani nie dała motywacji do wyjścia z tego stanu. Łudziła się, że Tom naprawdę odwzajemnia jej uczucie, ale bardzo się myliła. Okazała się być bardzo naiwna, jej wiara w to, że Tom mógłby być w stanie ją kochać, po tym jak manipulowała nim przez tyle miesięcy, była zgubna. Pokazuje to, że Meropa nigdy tak naprawdę nie zaznała prawdziwej miłości. Nie rozumiała, że osoba zakochana robi wszystko, aby uszczęśliwić tych, których kocha. Sytuacja w domu Meropy doprowadziła do tego, iż mimo że Meropa była zdolna do miłości, nie rozumiała jej, ponieważ nigdy nie była bezwarunkowo kochana przez członków swojej rodziny. Wolała zdobyć czyjąś miłość za pomocą magii, niż naprawdę na nią zasłużyć. Jej decyzja tragicznie odbiła się na przyszłości jej syna. Albus Dumbledore twierdzi, że nie należy oceniać jej zbyt surowo, biorąc pod uwagę jej pełne cierpień doświadczenia, które znacznie ją osłabiły. Nie miała w sobie tej siły i odwagi, którą posiadała Lily Potter, matka Harry'ego Pottera, która oddała za niego życie. Meropa mogła zwrócić się o pomoc do innych czarodziejów, mimo to wolała urodzić w mugolskim sierocińcu. Możliwe, że chciała całkowicie odciąć się od magii, gdyż uważała ją za źródło wszystkich problemów. Być może uznała, że jej syn będzie miał szczęśliwe dzieciństwo, będąc daleko od magii i innych czarodziejów. Meropa była również dalekim krewnym Salazara Slytherina, więc także była wężousta. To już koniec historii Meropy Gaunt. Jeśli film Ci się spodobał, zapraszam Cię do subskrypcji tego kanału oraz do zostawienia łapki w górę. Ja tymczasem chciałbym zaprosić Cię na mojego Instagrama, do którego link znajdziesz oczywiście w opisie tego filmu. Tam codziennie pojawiają się ciekawostki ze świata Harry'ego Pottera i tam możecie zadawać mi pytania do Q&A, które pewnie w przyszłości powstanie. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć!